Cześć, hej, z tej strony Kaiczii. Jesteśmy dzisiaj w grze Half Dead 2, przejdziemy tą grę.
No, masz buta. Ej, bu! Ja biorę tego Nike'a. Ha, mam Nike'a.
Ała, co jest?
Mam Nike'a, ty masz pułapkę na nocy.
Co?
Ej, co nam nami lata? To są czaszki.
Ej, co się stanie, jeżeli rzucimy w te czaszki? Oddawajcie mi mojego buta.
O kurde.
Wiesz co, lepiej nie rzucać w te czaszki. One są niebezpieczne.
On się z kimś bije.
<laughs> Chodź do kolejnego pokoju.
Czekaj, czekaj. Nike, muszę mieć dwie takie same. Mam dwa Nike, patrz!
Speedrunujemy.
Normalnie patrz, jaki prestiż. Dobra, to jest zły. Bo mina tam jest jak coś.
Wiem, chcę ją odpalić.
O, bandaże.
O! Okej, coś się to...
Czemu weszliśmy?
Balony, one będą rzucać bomby! Wiej!
Okej. Ja? Nie.
Przechodzimy.
Odsuń się.
Nie wziąłem więcej bandaży. Dlaczego ten gościu powtarza w kółko nie?
Bo nie chcę niszczyć, ale niszczy.
<laughs> A, został z...
To będzie dobry.
Moje Nike. <laughs> Nie, nie wziąłem.
Mój.
Dobra, robimy, speedrunujemy tą grę. Wiesz co? Wydaje mi się, że to jest zły pokój. <laughs>
A?
Dobra, przechodzimy bezpiecznie. Może.
Ej, ej, o, po prawej od ciebie jest bezpieczny jeszcze.
Szybko biegnij!
O kurde, czemu tu są piły? Czemu on chce niszczyć działo?
Help! Help! Help!
Co tu się dzieje?
Co chwilę spadają bomby, ja muszę uciekać!
Marcin, gdzie ty mnie zaprowadziłeś? Nie takie miały być moje wakacje.
<laughs> Uważaj, nad nami jest samolot! No mnie to są dwa nasze wakacje, musimy stąd wyjść! Lawa!
No co? <laughs> Co? Gdzie ty chcesz?
Szybko!
No czemu to jest gąsienica jakaś?
Wiemy.
No ja!
O, wracamy!
No tak, jeszcze nas upieczcie.
Okej.
No, do lawy idź. To znaczy do wody.
<laughs>
Ej, myślisz, że dobry? <laughs>
Kelvin! Chodźmy tędy.
No, lepiej tam nie iść.
To ja już nie mam butów. Zbankrutowałem.
A tam był but. Dobra. O. Hopo buty. Hopo buty.
Gdzie?
Tam.
O, jestem ognisty. Dobra, chodź tędy, Kelvin.
Po co tędy?
I od razu w lewo.
Chodź tu. Chodź tu.
Dlaczego? Zepsułeś mi marzenia!
Mhm.
Okej.
Masz Nike'a tam. Bieraj Nike'a.
Nike!
Dobra, dobry. Bieraj Nike'a szybko.
Woda, zimna woda, zimna woda, odejdź.
Kolejny Nike, kolejny Nike tam. Leży ci tam kolejny. Tutaj masz Nike'a. Tu.
<laughs> Mój Nike!
No ty masz dwa takie same, ja mam dwa podobne, ale inne.
Ała! Co? A woda ta. Masz bandaże? Dasz mi?
A nie da się dawać bandaży.
No dlaczego wszystko bierzesz?
Ej, dobry pokój mam. Tutaj jest dobry chyba. Marcin to dobry?
Pokaż.
Ten.
Dobry.
Skalku jest na korce?
Kelvin? Myślisz, że ta mina jest dobra?
No bardzo.
Dosięgniecie.
Nie. Na mapce. O tutaj.
Weź to, okej. Kelvin! Wiesz co?
No.
Podejdź do tych drzwi i posłuchaj, jakie stąd są odgłosy. Ewidentnie dobry. <laughs>
No widzisz? I tam masz bandaże. Bandaże tam masz.
Jezu, piła, uważaj! Otwieraj! Jezu, już myślałem, że po mnie. Kelvin, to jest na bank czysty.
Dobra, rzucamy na zmianę buty.
Okej, teraz ja. Kelvin, może tutaj będzie wyjście, zobacz.
Tutaj. Ty teraz? Dobra.
Zobacz na mapie. I zobacz, ile pokoi nam zostało.
Ja wiem, gdzie to chyba będzie. Teraz tutaj. Bandaże masz?
Bezpieczne i tutaj.
Do... <laughs>
Nie mogę podnieść. Nie da się, ja nie mogę twoich. Co jest? Jakie fajerwerki?
Dobrze, że tam nie weszliśmy. Tutaj, tutaj. Jak tędy pójdziemy tu. I potem otworzymy tu.
But.
A teraz... A. To bieraj buta.
Będę miał, mam porządne Nike.
Dobra, to tam jest zły, tam jest zły.
To jest dobre, co ty?
Rzucę buta, żeby pokazać, że jest zły. Żeby na mapce nam się pokazywało.
Zmarnowałeś buta. Zmarnowałeś właśnie buta.
Ale żeby na mapce nam się pokazywało, bo to jest bardzo ważne. Musimy tędy przejść.
Szybko, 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 szybko i...
Rzucaj buta, rzucaj buta.
Przychodź.
Chodź.
No, to są jakieś żarty, zobacz sobie na mapie. Lecz się, szybciej.
Tu jest pewna śmierć, tutaj jest zagrożenie. Idziemy do zagrożenia. Jest.
Wiesz co, coś mi się wydaje, że tu co było leczenie.
Ty rzuć. To jest dobry na pewno już. No i teraz idziemy tak po bokach.
Wiesz co, na spawnie było leczenie. <laughs>
To jest dobry.
Skąd wiesz? Skąd wiesz? Odejdź, Kelvin! Będą fajerwerki!
Bo typek się bije.
Będą fajerwerki, uważaj!
Ała.
Przejść? Nie, to wiesz co?
Ja mam buta.
Ja sobie pójdę inną drogą. Mam...
O, mam dwa takie same buty. To było moje marzenie.
<laughs> Już dawno. Spełniłem... Wiesz co? Tutaj gdzie...
Ej, bo rozdzieliliśmy się.
Patrz, tutaj są kolce, gdzie patrzę, jakby co. No to lepiej, bo przeszukamy dwa razy więcej terenu.
Miałem dwa takie same buty i straciłem te jednego buta. Od razu po tym, jak go odzyskałem.
Ej, prawie wpadłem do kolcy.
Miałem.
Co jest, umarłeś?
Nie. Ale straciłem tego buta po tym, jak go dostałem od razu.
Okej, tu były kolce.
Ej, tutaj, tutaj, tutaj teraz.
Okej, tam były kolce jakby co.
Dobry. Mina.
To jest dobry i jest bardzo fajny, ładny but. Chciałbym mieć takie dwa takie.
Okej.
Chciałbym dwa takie same, jakie teraz mam.
Wejście. Patrz, gościu na aligatorze, weź go obudźmy.
On jest głupi?
<laughs>
On chyba go zabił. Zabij się aligatora, mów, bo cię pum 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 pum. Dobra, chodź.
Ej, on jest, patrz na niego.
Ja wskakuję.
Aaaa!
Hop.
4 z 5. Ej, szybko ten odcinek potrwa.
Muszę zmienić buta. Tego i tego wyrzucić tu.
Okej, wchodzimy do tego pokoju. Dobra, nie straciłem buta.
Tego tu.
Kelvin!
Buta w ścianie mam, ja.
Kelvin, patrz!
A, fajne. Fajny pokój.
Chodź tutaj, bezpieczny pokój.
Dajcie mi moje bandaże!
Kelvin!
Pomocy!
Bezpieczny pokój. Wiesz co, uleczę się.
Wziąłem bandaże, ale straciłem 20 HP, czyli jakby wyszłem na zero. O, bandaże.
Wiesz co?
Gdyby nie bandaże, to ja już bym dawno umarł. To jest bezpieczne, bo jest bucik.
Może chodźmy stąd. Ła! Zginę.
O nie, poraziło mnie trochę.
No, a zobacz, ile ja mam HP!
A nie masz bandaży?
Nie mam.
Nie da się wyrzucać? Nie da.
Dobra, chodź tędy.
No zły. Dobra.
Bezpieczny. Teraz chodź tędy.
Bezpieczny.
<laughs> Kelvin. Kelvin, Kelvin, wiesz co?
Ale przynajmniej dostałem osiągnięcie.
Jakie? <laughs>
<laughs> Zjedzony przez... Nakarmiłeś krokodyla. Jesteś okrążony ryzykiem. Zobacz sobie na mapkę. Ja bym na twoim miejscu też poszedł tędy i bym szukał.
Wiesz co? No, powinienem tak zrobić.
No. Buta tam miałeś, ale okej. Nie potrzebujesz.
Mam dwa, więc wiesz.
Jest zły pokój. Nie idź już.
O, wyjście.
Kelvin!
<laughs> Witam! Byłem cały czas w tym uwięziony.
<laughs> A, jak pachniało?
No, bardzo fajnie.
<laughs> Idziemy. Miało ci to spać na głowę, idź.
A jak wejdziesz w lasery, to dedasz?
Parkier Master.
<laughs>
Ha!
Ja się boję!
<laughs> Może lepiej. O, dobra, doskoczyłeś. A ja już myślałem, że spadnę. Ale wiesz, ty masz więcej HP.
No, to bym przeżył lawę.
<laughs> Tak.
Mam tylko jednego buta i to podstawowego.
Kelvin, może chodź, bo... Chodź bezpieczny.
Ała.
Jest! Gotowy na wyjście z...
Ja już do ciebie szłem, a nagle ja się potknąłem i wpadłem i krokodyl mnie zjadł. Pod koniec krokodyl mnie zjadł, pod koniec.
Ty, dostałem chesta. Ultra rare chest.
A ja pewnie nie, bo pod koniec krokodyl mnie zjadł.
Ej, dostałem ultra rare chest. Ten je fioletowy w dodatku.
Nie ma żadnych nagród.
Otwieramy sobie. Tak, chcę wyjść. <laughs> No bo zadałeś się pod koniec.
No, ale ja już do ciebie szedłem, a nagle... Ej, dobra, masz deda. A jakiego dostałeś chesta?
Za chwilę ci przeczytam. Chwila, gdzie się brało chesty? Postać? Skrzynki z łupem. Dostałem Open Violet Ultra Red Crate.
No to ja to samo dostałem.
Są fioletowe.
Dostałem ultrafiolet chest.
Open! Dobra, otwieramy opening. Dostałem białe Nike! Dobra, to by było na tyle tego odcinka. Bardzo fajnie się grało w tą grę. Więc jeżeli jeszcze nie subskrybujecie kanału, możecie to zrobić teraz. Pa!